Słuchajcie, widzowie, to ja, Matruner. Dobra, biorę pochodnie. Patrzcie, jestem tylko na dwóch szkłach, na których mogę spać w przepaść i już nigdy nie wrócić na swój świat. Musicie zostawić łapkę w górę, żeby oczywiście dać mi moc, energię, żebym mógł się stąd wydostać w jakikolwiek sposób. Nie! Tutaj gdzieś SpongeBob biega. Dobra, szybko robimy zakład. Słuchajcie, zostawiacie łapkę w górę, a ja rozwalam te szkło dookoła i próbuję stąd się wydostać, ok? Dobra, a wy zostawiacie subskrypcję, łapkę w górę, a ja rozwalam. Uwaga, 3, 2, 1. O, wow, co tu robi SpongeBob? Nie, nie, prawie spadłem. Jo, SpongeBobie, czego ty chcesz? Wow, zniknął? Już miałem go normalnie mu powiedzieć jak parę słów, co o nim myślę. Dobra, ja chcę się stąd wydostać. Czekaj, może też szkło jakoś zniszczyć. Co? Nie, to wszystko z bedrocka powstało. No ja chcę stąd wyjść. SpongeBobie. O nie. Dobra, szkło zostało, które tutaj było. Okej, mamy te wyjście, tylko nie wiem, jak je otworzyć. Nie dam rady. Wszystko jest z bedrocka, patrzcie. SpongeBob się bawi ze mną. Pojawił się tam w ciemności. Zobaczcie, chodzi tu. <gasps> Pisze coś do mnie. Pierwszy raz nawiążę kontakt. Co on chce? O nie. Dobra. Only joke. Ha, ha, ha. Nie, SpongeBob, ty chcesz robić dla mnie żarty jakieś? A, dobra, rozumiem, że to tylko żart. Okej. Dobra, czyli on pozwoli mi stąd wyjść. Patrzcie, jakie to są wrota jakieś. Czekaj, po złocie wyjdę stąd. Dobra, mogę to zamknąć, czekaj. I pyk. Wow! Ale otworzyć już nie mogę. Ty, SpongeBobie, co to za mechanizm? Patrzcie. Wow, wow! Otworzył to. Dobra, a masz, zamknę cię! <laughs> Zamknąłem SpongeBoba, patrzcie na to, jestem, wygrałem! <laughs> Co to za portal? Jakie ogromne portale z gąbek. Nie! Nie! SpongeBobie. Ja... Co on robi? Jakie trolle. Po co mi gąbki? Ja mam gąbki, po co mi? Co ty chcesz? Patrzcie, trzyma w jednej i w drugiej łapce. Ej, ja nie mogę nawet nic postawić tutaj, patrzcie. Klikam! Halo! SpongeBobie, co żeś zrobił ze mną? Czemu ja nie mogę nic postawić, ani nic? Czekaj, a gąbkę mogę? Gąbki też nie mogę postawić! What? Co to jest? Dobra, a spróbuję to zniszczyć, patrz. Nie mogę! No nie mogę!
Ja, po prostu on coś zablokował mi. Niszczenie, rozwalanie. Okej, pójdę za tobą, SpongeBobie, tylko... To jest zły SpongeBob, ja nie chcę z nim mieć do czynienia. Widzieliście, oszukał mnie, zamknął mnie w jakimś pomieszczeniach. Dobra, co mam wskoczyć tutaj teraz, tak? Co ty chcesz, żebym parkury robił? No dobra, pyk! O, o! No. SpongeBob! Co za gość? Co za gość? Nie, nie mogę tutaj wskoczyć, dobra. Pyk! O, nie strolujesz mnie, ha, ha, ha. Dobra, ja teraz spróbuję stąd wyjść. O, nie. Jejku, ten mój parkour jest genialny. Dobra, jest SpongeBob, jesteśmy pod wodą. Tam jest świątynia. Czy on prowadzi mnie do świątyni? Czy ja mogę stąd wyjść? Mogę? Tak? Dobra, to ja sobie idę. I co? Co żeś zrobił? Halo? SpongeBobie! O! Co jest? Nie mogę stąd wyjść? On ma barier bloki! Jestem uwięziony! Szkła nie mogę rozwalić. Ej, to jest jakieś przeklęte miejsce, patrzcie, nie mogę stąd się wydostać, bo on... Co ty chcesz? A masz ty! No nie rób mi takich rzeczy. Drodzy widzowie, napiszcie do SpongeBoba, żeby się ogarnął. No możecie napisać, ogarnij się. A on chce szkło podpalić, szkło się nie pali, ziom. O nie, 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 ja nie chcę, nie! O nie, podpaliłem się! Kurczę, dobra, szybko muszę totem nieśmiertelności mieć na wszelki wypadek. Złote jabłuszko muszę zjeść, mam tylko 5 mi zostało. O, woda, woda, woda! Jest! Udało się. Ty, on mnie chce trollować. Joke'ować po prostu. Tabliczkę pisze, okej. Zobaczymy, co on napisze. Patrzcie na to. Cyk i uwaga, uwaga, co tam będzie za informacja? Może napiszę, czego on chce, co on ode mnie wymaga. <laughs> No, you noob. Co? Ty, on mnie od noobów nazywa. Noob już kiedyś był tutaj na świecie. Żebyś go spotkał, to byś powiedział, że to jest noob. Ty, gościu, ziom. Ej, jak on się przedostaje? Tak patrzcie, znika, pojawia się tu. Patrz. SpongeBob przechodzi, wow. Mega akcja. Dobra, SpongeBob, ja chcę stąd wyjść. Weź mnie, nie wiem. Możesz mi robić jakieś trolle dzisiaj, ale błagam cię, nic nie rób. Ja chcę w ogóle przez ten portal wejść. Przejdziemy przez niego. Co tam jest? Czy to jest do Netheru portal? Dobra, idę. Jejku, ja tutaj słabo widzę. Wcześniej widziałem dużo, dużo lepiej, ale teraz jest strasznie, strasznie ciemno. O nie. Co? No nie chcę do więzienia, SpongeBobie! Oszalałeś? Dobra, a, drzwi rozwaliłeś. O, jak trzymał te drzwi! <laughs> No dobra, wskoczę tu i co? No dobra, i co? I co, ze szkła wszystko robisz? Przecież ja tu nie mogę nic niszczyć, nawet bedrocka nie dam. No bedrocka to tym bardziej. I co, ja mam tam wejść? Nie, ja nie chcę. Nie, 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 o! SpongeBob, nie, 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 proszę cię. No weź, ła, patrzcie, wędką mnie bierze, o, ła. No zamknął mnie w szkle, ja tego nie rozwalę nic, halo! Czemu ja mam jakiś taki dziwny tutaj vibe? Kurczę. Dobra, jak tu postawić pochodnie? Może tam rzucę jedną, będzie jaśniej, patrz. O! <laughs> Nie zbieraj, proszę. Ja tu ciemność mam. Co? Ej, on coś robi, podłącza kable jakieś. Ej, wypuść mnie! Co? Ej, on, patrzcie, chce mnie podłączyć. Patrzcie, jaką w ogóle mam szramę na twarzy. Masakra. Nie, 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 błagam. Nie, co? Ej, czuję prąd, jak mnie elektryzuje. Nie, on się bawi mną. Ała, to bolało. SpongeBobie. Weź to rozwal. Rozwal to, ja chcę stąd wyjść. Tak, tak, tak. Tylko jakby to zrobić? <gasps> SpongeBobie, mam pomysł. A może postawisz tutaj piston, o tutaj, o, i uruchomisz, o tam, o. Trochę dalej. O, tak, tak. Ja ci pokażę sztuczkę. Chcesz zobaczyć, SpongeBobie? O, tak, patrz, on chce... Nie tutaj! Obok, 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 obok. Jedno obok. Nie, dalej, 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 dalej. O, ale po prawej stronie, w prawą stronę troszkę jedno. O, i jeszcze bardziej w prawo. I do tyłu, w tamtą stronę, bardziej ciebie, bliżej. O, o tutaj, tylko normalnie musisz postawić. To rozwal, to. Okej, i teraz rozwal ten redstone ostatni. I... Nie, SpongeBobie, musisz zrobić tam takie kółko bardziej. O, tu, tak, kółko. I podłączyć. I teraz otwórz. No. Nie! Nie! Nie, SpongeBobie! O nie, myślałem, że go... A jeszcze u góry możesz to postawić. O! Jest! Jest! Udało się! Wyciekam stąd! Ła, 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 on bije mocno! Nie, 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 nie! Jak? Jak on potrafi? Dobra, szybko uciekać! Speedrun! Speedrun 2021! Elo! Dobra, szybko, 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 szybko! Na górę, na górę, jak najprędzej! Do góry, do góry! Jak kangury! Tiririri, tiri. No po co tą muzykę puszczasz, SpongeBob? Wiem, że ją... O Jezu, się śmieje. Słyszycie to? On się śmieje. Naprawdę, wydaje jakieś dziwne dźwięki. I co? Ja chcę stąd wyjść, to co ja mam zrobić? Przecież ja tu nie mogę ni szkła zniszczyć, ani nic. Tam tylko patrzcie, jest jakiś portal wielki, <laughs> ogromny. What? Teleportowałeś mnie? Nie, SpongeBobie! Nie, błagam cię, nie! O, niszczy to. Każe mi znowu wejść do szkła.
O nie, dobra. I co ty zrobisz z tym szkłem? I co to będzie takiego? Co? Halo? Co to ma być takiego? Ty. Redstone? No dobra. Przekaźnik. I co z tym przekaźnikiem będziesz mi robił? Ty, ziomek. Okej. Nie idzie, w złą stronę postawił. <laughs> O nie, dobra. Co? Dobra, jest z opóźnieniem i co dalej? I z opóźnieniem masz redstone'a, dalej nie wiem. Słuchajcie, musimy obczaić plan, jak się stąd wyrwać. Jak uciec stąd, to jest dla mnie najważniejsze teraz. Tylko czekaj. Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Ja nie chcę tu być. Nie, on jeszcze się tu pojawił, przylazł. Co on tam robi? <gasps> O nie, pająka zespawnował. Biedny pajączek, patrzcie. O, wow, wow, co jest grane? Co się dzieje? Ja nie wiem, mam ciemny ekran. O nie. Halo? SpongeBobie? Możesz mi to wyłączyć? Halo? Halo, halo? SpongeBobie? Nie wiem. O, co się... Ła, moje nogi, SpongeBob! O nie! O nie! O, okej. O, dobra, udało się. Gdzie jest pająk? Halo, pająk. Dobra, udało się. Dobrze. SpongeBobie. Co żeś narobił? Czemu miałem czarny ekran? Dlaczego mnie tak bolą nogi? Nie wiem, dobra, ja chcę stąd wyjść. Ja chcę stąd wyjść. Jak najszybciej. To mnie bolało. SpongeBobie. W takim razie... Co? Co? Co ty robisz? Patrzcie. Patrzcie na to. Buduje się do góry? I co, mam zeskoczyć? Mam zeskoczyć? No dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Spróbujemy wejść. Tylko czekaj, złotem mam się budować? Ej, nie mogę budować! Nie mogę budować, SpongeBobie, bo ja... Wyłączyłeś mi jakiś tryb, który nie mogę, przez którego nie mogę... Co, mam się wspinać? Mam się wspinać? Oni... Nie, nie, to nie działa. I co? Czemu ma to w ogóle działać? O, co? Czemu patrzysz w dół? Ja mam też popatrzeć w dół? Nie? Nie patrzeć w dół? W górę mam patrzeć. No ale jak tam wskoczyć? Patrz, nie mogę. Ziom, to nie działa. Czekaj, ja się tu próbuję budować. Nie wiem, coś mi przeszkadza w budowaniu. Nie mogę... No, ja tam nie potrafię wskoczyć, SpongeBob. Nie potrafię tam wskoczyć, rozumiesz to? Nie jestem taki sprytny jak ty. Ty potrafisz podskakiwać, szybko pływać, ty masz tyle mocy. Ła! Dobra. Co ty znowu będziesz pisał? Tabliczkę stawia, okej. I co? You are spider? Jestem spider? Jestem pająkiem? Co? What? Co się dzieje? Patrzcie na to!
SpongeBob, co żeś narobił? Ej, on mnie zamienił w pająka, pół człowiek, pół pająk. Nie! Nie wierzę w to, zobaczcie na to. Mam nogi jak pająk, tylko nie mam mocy takich. Nie, ja nie chcę być pająkiem. <gasps> O nie, pająki mnie gonią. A maszcie wy! A maszcie wy! Weź się zabieraj. Czemu one mnie atakują? A masz ten kilofem, jak cię zaraz strzelę ino roz, to zaraz zobaczysz, ziomek. Dobra, który jeszcze taki odważny? Ty? Chodź tu! A masz! A masz! Patrzcie, zamienił mnie w pająka! Nie! SpongeBob, czemu mi to zrobiłeś? Ała, czemu mi to zrobiłeś? Jeszcze żółtym pająkiem, nie czarnym. O, i czerwony się zamieniam, jeśli mnie uderzy. No co ty robisz? Czego ty chcesz? Patrzcie, pająk kolejny się rzucił. A masz. Dobra, ile? Na 5 hitów? Na 5. Czy na 6 poleciał? Co? Weź mnie to odmień, halo! Nie! O, ja myślałem, że bedrocka postawię, a on mnie teleportuje. SpongeBobie, proszę cię, weź mi, zabierz to. Zabierz mi to z nóg. Błagam cię, ja nie chcę. Weź mi po prostu moje nogi, oddaj. Patrzcie, ja nie chcę być tym pająkiem, spiderem. Okej, no to dawaj, szybko, szybko, błagam cię, nie rób żadnych eksperymentów na mnie, błagam. Szybko odmieniaj to, odmieniaj. Ja cię, no ja zmieniaj to, błagam cię, nie dość, że mam twarz poszarpaną i to przez laleczkę Chucky. Patrzcie, SpongeBob zamienił mnie w pająka. Jakie on ma moce, co on tam buduje? Co to będzie? Halo? Proszę mi opuścić to. Ja chcę to opuścić, SpongeBob. Nie chcę być w twoim więzieniu. Patrz. SpongeBob buduje coś. <gasps> Golema? Co on będzie? Czy on chce mnie zamienić w golema? Ziomek, przesadzasz. SpongeBob! Ej! Kanciastoporty, co jest? A, nie działa mu. <laughs> Wow, zadziałało! O nie! Teraz on musi tylko to podłączyć i nie, ja się zamienię zaraz w golema. Moi drodzy, ratunku, patrzcie, golem jest w bedrocku, on się zaraz zginie. Nie! O nie! O, podłączył go, patrzcie! Wysysa z niego energię! Wysysa z niego moc! Ja cię nie mogę... Ła! Znowu mam czarny ekran! O, nic nie widzę! Nic! O nie, nie mogę się ruszyć! Halo, dalej słyszę tego golema! O, przestał. Przestał. What? Dobra, nie wiem, o co chodzi, ale jestem jakiś dziwnie się czuję. Co się ze mną stało? Dobra. Okej. Dobra. O ja cię. Dobra, ej, jest trochę wyżej, jestem trochę wyżej. Co jest grane?
Jaki ja jestem ogromny! SpongeBob, co żeś narobił, ty wariacie? Weź mnie to rozwal! Nie dość, że jeszcze mam twarz poszarpaną, jestem pająkiem, jeszcze jestem ogromny. Nie! SpongeBob, weź ty się, gościu, wywal z tą maszyną. Gdzie ty to podłączyłeś? O, okej, zniszczył to. Jak to możliwe? Ej, czy tu są barier bloki? Patrzcie, nie można wejść na to. Barier bloki postawił zamiast bedrocka. Ja chcę stąd wyjść! Rozumiesz to, SpongeBobie? Nie chcę być tutaj. O nie, jeszcze mnie teleportował, zamknął. Zamyka, patrzcie, nie potrafi zamknąć tego. <laughs> Dobra, ja wychodzę stąd, ziomo. Elo, elo, elo! Aaa! Przytrzasnął mi nóżki pajączaste. Jakiś dramat. Moi drodzy, no jest lipa, kompletna lipa. SpongeBob wykombinował jakąś dziwną akcję. SpongeBobie, weź mnie wypuść, ja chcę wejść tam, do tego portalu. Pójdziemy tam kiedyś, pokażesz mi, co tam jest. Ja cię bardzo lubię. Moi drodzy, co ja mam robić? SpongeBob zamienia mnie w jakiegoś monstra. Nie, nie, patrzcie na to. Pająk matruner, lol. Ła, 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 ła. Co to jest? Schodki? I co? Patrzcie, jak wyskoczył. Dobra, idę, wychodzę stąd. I co dalej? Weź to zamknij. Z złota budujesz? Jak ile on ma tutaj złota? Masz, ja ci dam, rzucę, trzymaj. Gościu, masz, mogę ci rzucić nawet złoto, które mi dałeś wcześniej. Masz cały stak, bo mi jest nie... Co? Ej! SpongeBob mnoży wszystko z złoto całe? LOL. Patrzcie, jak jestem nawet tutaj ogromny. Wow! Jasno! No kto wizję dostałem, zobaczcie, jak się stało jasno. Tam wszystko widać. SpongeBobie, czy ty chcesz wejść do tego portalu? O, wskoczył! O nie! Moi drodzy, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Zapraszam was do sklepu matruner.tetris.com. Jak ja mam stąd wyjść? Bo ja sam do końca nie wiem, ale patrzcie, SpongeBob tam wskoczył, ja nic nie mogę tutaj rozwalać. Dookoła nic, kompletnie. Może spróbuję jeszcze się tam jakoś wydostać. Może to zadziała, może uda mi się. Patrzcie, ja nie rozwalę tego nic. Nie znajdę sposobu stąd wyjścia. Jedynym wyjściem jest portal. Dajcie mi znać, co ja mam zrobić. Czy mam wskoczyć? Wow, teleportowało mnie. Nie, ja chcę spróbować wyjść. Czy... O nie, tu jest portal. Słuchajcie, no lipa, lipa, kompletna lipa.
Powiedzcie mi, czy mam wejść do tego portalu, czy uciekać, co tam może być, nie mam zielonego pojęcia. Więc moi drodzy, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Mam nadzieję, że film wam się spodobał i pamiętajcie również, żeby wbić również do sklepu matruner.titris.com, bo tam jest dużo, dużo koszulek z Kickiem, z Lucy, z Matrunerem. Jest, udało się, okej. Dam radę stąd wyjść? Nie, on to zamurował. Nie, ja tu nawet nic nie postawię, nie. Słuchajcie, jedynym moim wyjściem jest ratunek Smile'a przez... po prostu, żeby mnie uratował, ewentualnie wejść w portal. Wybierajcie opcję, jaka będzie lepsza. Więc moi drodzy, <gasps> pół serduszka, przeżyłem to! Wow! Dobra, pamiętajcie o subskrypcji, dzwoneczek z łapeczką, a ja postaram się wykombinować, jak wyjść z tej klatki od tego SpongeBoba, złego SpongeBoba. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Pa, pa!